To, A, ty... Jestem biznesmenem. Ciężko no, mira, mira, te... pracuję i zawsze dotrzymuję danego ty słowa. Ty... Wyciągam do ciebie rękę. Przyjmiesz ją? Świetnie. Nie? Też dobrze. Masz dwie siostry, daję wam szansę na nowe życie. Wybór należy do ciebie. Na szkołą? załatwimy to. Pomogę Ci, ale od Ciebie też oczekuję pomocy. Pójdę się spakować. Dzień dobry. Jak się masz? Dobry wieczór. Wiem, że przyszedłem dnia, późno, ale jako też nie muszę się przed nikim tłumaczyć. Gdzie Martin? Zmieniłeś fryzurę. Podoba mi się. Nie jesteś zabawna. Może byłaś w młodości. Nie podobają mi się Twoje uwagi. Czy ktoś z Was wie coś o tej dziewczynce w domu Martina? Nie mam pojęcia. Niestety nic. Trudno. Przynajmniej się staraliście. Mam za luźne spodnie. Kazałem Ci być cicho. Zamknąłeś mnie za niewinność. To ten żółtek zaczął kłótnieć. W tym kraju wszystko jest do góry nogami. Oddaj kapelusz. Jeszcze i kapelusz. Kazałem Ci milczeć. Zawsze to samo. Jak się masz? Kike! Co jest? Czego chcesz? Jak to tego? Z tym problem? Odpowiedz, się, jestem więźniem politycznym. Mam swoją ideologię. Nie jestem taki głupi jak wy. Nie zgrywaj Bo to... Kike, uspokój się. Raul szuka Guza. Chciałem go zaprosić na karty, a on się wydziera jak panienka. Co takiego? Wiesz, jak mnie nazywają? Idiota. Bardzo zabawny. Pożałuję z tego. Podejdźcie bliżej. odpaldo, Znowu się spotykamy. Oddaj. Prosiłam, żeby tam nie szedł. Może to i mój syn, ale kompletny idiota. Gdzie jest? Na komisariacie numer 24. Przynajmniej wszystkich tam zna. Pewnie szybko go wypuszczą. Nie sądzę. I jak to? Chińczycy są mściwi, a zwłaszcza ta Chinka, Nie wycofał skarżenia, a jej mąż zawsze mi dawał ryż i cukier. Ikę zostanie tam na noc. Biedny. Zaniosę mu kanapkę i coś do picia, a ja wracam do pracy. Zajmę się wszystkim. Może Kimberly ma coś w lodówce. Co teraz z tobą będzie? Nic, mam pracę. Powiedziałam Kike, że pracuję w chińskim markecie, a tak naprawdę Kimberly załatwiła mi coś w swoim biurze. Widzę, że się przyjaźnicie. Co z tobą? Zrobiłaś się za droga? Zadarłaś z moim kandydatem. Z kim? Z Chińczykiem. Żartujesz? Co w tym złego, że miałam narzeczonego? Gwiazdy z Hollywood też dodają się z żółtkami. Zatem ten twój Kike musiał mi wszystko zepsuć. Ciszej, bo wszyscy usłyszą. Co się dzieje? Później wyjaśnię. Mam mnóstwo pracy. Wiele osób na mnie liczy. Co? Będziemy w kontakcie. Całuję. Ciekawe, co się stało? Co takiego? Słyszałam to nieco. Jakim prawem jeszcze pytasz? To osobiste sprawy. Nie powinnaś posługiwać. Wołają mnie. Zostań. Co ze Sperancą? Nie, nie wiem, nie znam to... jej. Kochana, witaj. Jak się masz? Wspaniałe ciuchy. Niebieski fartuch. Cudowny kolor. Trochę ciemniejszy niż fartuchy pielęgniarek. Co z nią? Podoba jej się twój fartuch. Wracaj do pracy, ale szybko. Przynieś kawę. Czego się napijesz? Wody albo whisky. Nie przyniosę wszystkiego od razu, bo tata jest za mała. Najpierw podam kawę. Jak chcesz. Jest cudowna. widziała się? Zabierz ją sobie, jeśli chcesz. Jest mój brat? W gabinecie. Zajęty? Nie rozśmieszaj Zabawna. Jesteś mi winien kupę szmalu. Mam złe informacje. Myślałem, że jesteś do niczego, a okazujesz się zerem. Nudzisz mnie. Nie chcę się denerwować. Uważaj, bo uderzę tam, gdzie najbardziej zaboli. Daruj sobie te groźby i więcej nie dzwoń. Nigdy. Koniec. Nareszcie zapanował spokój. Co się dzieje? Spójrz, widzisz coś? Wzięłaś lekarstwo? Zakochałam się po uszy. Znowu? Tym razem to coś poważnego. Miłość mojego życia. Czuję coś niezwykłego. Jest taki cudowny. Tak? Ma kupę szmalą. Jest bogaty. I chcecie poznać. Powaga. Podobno znacie się z widzenia. Świetnie. Kiedy poznam przyszłego szwagra? Kiedy sobie życzysz, zapraszam. Rosa, dzieci przyjechały. Witam w domu. Przygotowałaś pokoje? Oczywiście, potem porozmawiamy na osobności. Jasne. Przygotowałam pyszności. Głodni? Troszeczkę. Wezmę bagaże. Dawk mi? Dziękuję, poradzę to. Tędy. Co jest? Gdzie Monita? Próbuję się dowiedzieć. Idź za nimi. Długo to trwa. Gomez, co słychać? Bywało lepiej. Wiesz już o Kikę. Jasne. Mam prośbę. Zanieś mu to, proszę. Nie mogę. To tylko jedzenie. Biedak jest na pewno głodny. Szef zakazał z nim rozmawiać. Nic nie poradzę. Chcę rozmawiać z waszym szefem. Musisz poczekać. W porządku. Biedaczek, umiera z głodu. Nie chcę więcej kart. Na pewno. Tak. Nie chcesz? Kike, wychodzisz. Kike, wychodzisz. Co? Matka po ciebie przyszła. Nie wyjdę. Czekasz mamuśce, że nie wyjdzie. Powiedz, że popełniłem straszne przestępstwo i że zostanę tu na długo. Niech przyniesie kanapki z serem i, I coś do picia. Rozdawać karty. Pokazujemy je. Masz niezłe karty. Kochanie. Witaj, Mercedes przekazała, że dzwoniłam? Nie. Mam sukienkę na wieczór, nie przekazała ci? Nie. Czuję, że Mercedes mnie nie lubi, ale nie wiem dlaczego. Kochanie, cały dzień nie było mnie w biurze. Muszę powiedzieć Ci coś ważnego. Wiem, Gonzalo nie przyjdzie, bo wyjechał. Martin? Tak. Rosa przygotowała kanapki, chcesz? Nie, dziękuję. Pamiętasz dzieci, prawda? Tak. Cześć. Jak się masz? Widzieliście swoje pokoje? Nie. Więc idźcie. Ich pokoje? Obejrzyjcie je. Chciałem Ci to wyjaśnić. Zaraz, mam rozumieć, że te dzieci się tu zadomowiły? Niezupełnie. Adoptowałem je. Co? Zrozum, jesteśmy razem od trzech lat i bardzo szczęśliwi. Właśnie, szanowałam to, że nie lubisz, by cię do czegoś zmuszać. Wiem, kochani. Może jestem głupia, ale myślałam, że założymy rodzinę. Razem. Oczywiście. Dlaczego mnie nie zapytałeś? Nie było czasu. Nagle poczułem, co? Że muszę im pomóc. Świetnie. A jakie miejsce masz dla mnie? Takie jak zawsze. Czyli jesteś moją dziewczyną. Fajne mam łóżko. Poczekaj. Martin nie pozwoli ci tu spać. Rosa powiedziała, że będę tu spała z koki, a ty masz pokój obok. Kto tak powiedział? Rosa. Jasne, to twoja najlepsza przyjaciółka.